What's a man gotta do to get that kind of attention from you?
It's hard to say exactly, but you seem to be doing fine.
Well, great. Though truth is, it ain't me that wants you.
Oh?
No, Miss Jacqueline Natla does, from Natla Technologies. You know, creator of all things bright and beautiful. <laughs>
Seal it, Larson.
Ma'am.
Feast your eyes on this, Lara. How does that make your wallet rumble?
I'm sorry. I only play for sport.
Then you'll like a big park. Peru, vast mountain ranges to cover, sheer walls of ice, rocky crags, savage winds, and there's this little trinket, an age-old artifact of mystical powers buried in the unfound tomb of Qualopec. That's my interest. You could leave tomorrow. Are you busy tomorrow?
Dzień dobry, witam serdecznie w premierowej serii na kanale RetroGraniePolska, kanale e, poświęconym klasycznym produkcjom z przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku, które będę Wam prezentował. E, będą to różnorodne produkcje, głównie z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć do dwa tysiące dziewięć. Czasami też zdarzą się nowsze produkcje, ale one będą bardzo, bardzo rzadko, poza tam kilkoma wyjątkami. Postaram się, żeby to było w miarę różnorodny kanał, więc znajdziecie tutaj przeróżne właśnie klasyki, czy to gry F P S-owe, gry wyścigowe, przygodówki, R P G, strategie, symulatory i tak dalej, więc będzie tutaj naprawdę wielka różnorodność na tym kanale. Poznacie też wiele produkcji, które dzisiaj są już zapomniane przez graczy, w które kiedyś się grało, a dzisiaj to już wiele już osób nie pamięta pewnie tych produkcji. No i właśnie do tego będzie służył kanał RetroGraniePolska. Właśnie takie produkcje, które chcę ocalić od zapomnienia, które są właśnie na YouTubie, albo takie, których w ogóle nikt nie nagrywał. Zaczniemy sobie od kultowego klasyka, jakim jest Tomb Raider jeden z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku, gra legenda. Każdy słyszał o słynnej pani archeolog, która wyrusza w tej części na poszukiwanie Skionu i tutaj będziemy właśnie szukać artefaktu po różnych miejscach na ziemi, jakie będziemy odwiedzać. Więc tak, zaczynamy sobie naszą pierwszą serię, ale to nie będzie takie zwykłe przechodzenie, to nie będzie coś w stylu zagrajmy wy, jakim jest pełno na YouTube. Nie, moi drodzy. To przejście będzie zupełnie się wyróżniało względem tego, co możecie znaleźć na polskim YouTubie. Między innymi ja planuję przejść Tomb Raidera jeden i inne odsłony w taki sposób profesjonalny, czyli chcę zrobić profesjonalne podejście do tematu. Założenia będą mniej więcej następujące. Tomb Raidera jeden przejdziemy na tak zwanym One Save Challenge, czyli tylko jeden zapis na poziom będziemy robić. Mało tego, jeszcze sobie podkręcimy poziom trudności, czyli przejdziemy sobie Tomb Raidera jeden nie używając apteczek, a tam, gdzie będzie to możliwe, nawet bez doznawania obrażeń. Tak, moi drodzy, pokażę wam pewne taktyki, jak to zrobić, jak przejść bez doznawania obrażeń. Mogę powiedzieć, że prawie wszystkie poziomy, oprócz ostatniego, da się w ten sposób przejść. I chcę wam to pokazać w tych materiałach właśnie z pierwszej serii, którą tutaj będę prowadził. Oprócz tego będziemy też przechodzić grę na sto procent, czyli z-, zabijamy wszystkich przeciwników, zbieramy wszystkie przedmioty, odkrywamy wszystkie sekrety. I tak to mniej więcej będzie wyglądać. Planuję na pewno nagrać kilka odsłon Tomb Raidera, ale nie wszystkie też zaznaczam. Na pewno tak, przejdziemy sobie pierwszą część. Tomb Raider jeden Gold, czyli Unfinished Business, albo jak to woli niedokończone sprawy, po, pominę, ponieważ ja tego Golda nie przepadam i nie pojawi się tutaj, bo moim zdaniem nie jest warty e, zagrania. Mm, mm, przejdziemy sobie na pewno Tomb Raidera dwójkę wraz z Goldem Złota Maska, Tomb Raidera trzy wraz z Goldem Zaginiony Artefakt, czyli dwójkę i trójkę z Goldami. Przejdziemy sobie na pewno czwórkę, czyli The Last Revelations, piątkę Chronicles, Angel of Darkness na pewno nie nagram, ponieważ sam tej gry nigdy nie ukończyłem i mnie bardzo mocno zraziła, więc tą odsł-, ta odsłona się nigdy nie pojawi na tym kanale. No i na koniec przejdziemy sobie trylogię Crystalsów, czyli Legendę, moją ulubioną odsłonę, Anniversary i zamkniemy serię Tomb Raider Underworldem. A jeśli chodzi o te najnowsze odsłony, to jeszcze będę musiał się zastanowić. Może kiedyś, kiedyś w przyszłości zrobimy je sobie, ale na chwilę obecną nie planuję.
Owszem, nie będzie to na zasadzie, że będę przechodził Tomb Raidery jeden po drugim, nie, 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 bo będą też inne gry, które będę chciał zaprezentować. Jak przejdziemy sobie Tomb Raidera jeden, to pokażę Wam inne ciekawsze produkcje, które mam tutaj w wielkiej swojej kolekcji, które zbierałem właśnie na przestrzeni lat, od dziewięćdziesiątego szóstego do dwa tysiące dziewiątego, ale z nowszych też mam tam. No i co, moi drodzy? Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Na pewno będę starał się zrobić taki właśnie kącik dla fanów retro tytułów, więc możecie się spodziewać różnorodnych właśnie produkcji. No i myślę, że powoli zabieramy się do naszego profesjonalnego przejścia Tomb Raidera jeden na zasadach One Save Challenge, czyli jeden zapis na poziom, bez doznawania obrażeń przez tyle poziomów jak się da, a jak nie, to bez używania apteczek. No i na sto procent zabijamy wszystkich, zbieramy wszystko, odkrywamy sekrety. No to co? Zapraszam do oglądania.
I tak rozpoczynamy naszą wielką przygodę w Tomb Raiderze. Poziom pierwszy, jaskinie. Niestety nasz przewodnik nie przetrwał starć z wilkami, które wybiegły stąd. Jak widać po łapach cała wataha była. I naszym celem będzie teraz po prostu zwiedzenie tej jaskini i zobaczenie, jak tutaj wygląda. Tutaj jakiś mamy prześwit na górze, śnieg, więc wszystko ośnieżone i możemy ruszać. Generalnie ja się tutaj raczej nie będę jakoś bardzo śpieszył z przechodzeniem Tomb Raidera jeden. Nie będę tutaj stosował jakichś taktyk speedrunnerski, czyli skakania jak małpa. Tu jeszcze w ogóle mamy przejście. Tylko będę po prostu na luzie, na spokojnie sobie swoim tempem przechodził, bez jakiegoś ciśnienia, na parcie jak najszybsze. Po prostu chcę pokazać Wam rozsądne przejście, bez jakiegoś głupot totalnych. No i pokażę Wam oczywiście stuprocentowe przejście. Tutaj mamy pierwszą apteczkę i przy okazji pierwszy sekrecik już na naszym koncie. Bardzo prosty, wystarczy tylko wejść i wskoczyć do niego. Ogólnie jaskinie tutaj bardzo ładnie wyglądają. I za chwilę, moi drodzy, zawalczymy sobie z pierwszym przeciwnikiem, więc przygotujmy nasze podstawowe pistolety. I tutaj będą trzy nietoperze do zdjęcia. One padają na jeden strzał z pistoletu, więc bez najmniejszego problemu możemy się z nimi uporać. I teraz pójdziemy sobie do drugiego sekretu, który się znajduje tutaj. Teoretycznie ciężko tam wejść, ale jak stanie się tutaj w rogu, w tym rogu, wciśnie się klawisz kontrol, to właśnie Lara tutaj podskoczy i tym samym będzie mogła wejść na półkę skalną i tym samym zebrać drugi sekret w postaci apteczki. Przy okazji jeszcze nietoperz, który się ukrył, ale one nie stanowią jakiegoś większego zagrożenia, nawet w grupie. Mało tego, ja jeszcze gram w rozdzielczości Full H D. Kombinowałem troszeczkę w plikach gry, żeby właśnie nagrywać to w jak najlepszej jakości. Pierwotnie miałem z tym problem, ponieważ kiedyś to w innej wersji, którą miałem, nie dało się za bardzo i grałem w rozdzielczości, jaka była w latach dziewięćdziesiątych, czyli tam chyba trzysta dwadzieścia na dwieście siedemdziesiąt bodajże. Ja mam ogólnie nie, Tomb Raidera jeden nie z wersji Ultimate Edition, tak jak większość graczy, tylko z czasopisma C D Action, które dodało pełną wersję w, w numerze zero cztery dwa tysiące dwa, czyli w dwa tysiące drugim roku po raz pierwszy zagrałem.
Teraz tak, zdejmijmy sobie jeszcze tego. I właśnie troszeczkę pokombinowałem, dzięki temu mogę tak, nagrywać w rozdzielczości H D, mogę też ściszyć muzykę, co wcześniej było z tym problem, bo kiedyś to miałem bardzo dużo problemów, żeby nagrywać Tomb Raidera, jeszcze parę lat temu. Tutaj jest ogólnie wielka sala, do której musimy się dostać, ale to później zrobimy. I w-, niestety był z tym duży kłopot, żeby nagrać właśnie w takiej wyższej rozdzielczości niż <laughs> pierwotna, która była w latach dziewięćdziesiątych. Na szczęście teraz udało mi się pokombinować i mm, teraz mogę nagrywać w ten sposób, z czego się bardzo cieszę. I tak, teraz wchodzimy sobie tutaj, tam mamy śpiącego wilka i go spróbujemy jakoś załatwić sposobem, na przykład takim. Zobaczcie sami, nie miał szans. I teraz zrobimy taki myk, czyli złapiemy się tutaj. Polecam ten triczek, bardzo się przydaje. I tutaj gdzieś chyba był przeciwnik, powinien być. Zobaczcie, jakie dzi- dziwne dźwięki tu są. A jak nie, no to zrobimy to inaczej. <laughs> Tak, był i nie wiedział, gdzie jest. Okej, gdzie ty jesteś? On jest tutaj, na dole. Proszę bardzo, wilk w końcu został zdjęty. Ukrył się przed nami, ale przed Larą to się nic nie ukryje. I tym samym możemy troszeczkę sobie mm, mm, pochodzić, pozwiedzać. Na dół zejdziemy trochę później, bo na razie mm, nie ma tam sensu. Byśmy tylko niepotrzebnie e, wydłużyli drogę, ale mówię, nie jest to speedrun, więc możemy na spokojnie sobie zwiedzać. Bez jakiejś tremy, ciśnienia. Pokażę Wam też różne mm, ciekawe taktyki mm, na poszczególnych przeciwników, e, na poszczególne poziomy, na pułapki. Mm, zobaczycie sami, mm, jak to zrobić, żeby albo nie obrywać, albo ym, nie używać apteczek, bo to jest też bardzo ważne. Ok, i teraz tak, tutaj na dole powinien być właśnie misio. Tylko może być mały problem, żeby go zdjąć stąd. Bo chyba nie bardzo chcę. O! Odszedł, proszę. Jeszcze na dwóch łapach, zobaczcie jak stanął. Ale misio niestety poszedł w sen zimowy, ponieważ zi- zima w pełni, więc poszedł spać. Ok, zejdźmy sobie teraz bezpiecznie tutaj. Sprawdźmy, co em, wielki niedźwiedź pilnował, niedźwiedź brunatny, przejścia, w którym zagnieździły się nietoperze. Ale nietoperze nie ma, nie miały najmniejszych szans, więc możemy, mogliśmy sobie je zdjąć. Przy okazji jeszcze tutaj mm, ukryta apteczka, no i przycisk, który nam aktywuje taką mini czasówkę, żeby po prostu wyjść stąd. I docieramy do sali, gdzie były właśnie wilki, które załatwiliśmy. A tutaj też mamy mumię.
Właśnie taką zabandażowaną, czy bardziej zabalsamowaną. Ogólnie tutaj nie wygląda, ale na przykład w Tomb Raider jeden Remaster, który wyszedł w ubiegłym roku, czyli w dwudziestym czwartym, to jak się przyjrzy tej mumii, to można dostać osiągnięcie, bo tutaj jest jedna mumia i druga mumia, jak się przyjrzy dwóm mumiom, właśnie jest osiągnięcie. Znajduje się ona w poziomie czwartym. Jak dojdziemy do niego, to pokażę wam to miejsce. Tutaj wprawdzie w klasyku nie ma osiągnięć, tak jak właśnie to miało miejsce w remasterze, więc tutaj nie będę jakoś się usilił, znaczy nie będę starał się robić tych osiągnięć, bo wiadomo ich nie ma, ale takie ciekawostki to wam pokażę. I tak, po lewej e, za tymi kolumnami znajduje się też apteczka, którą <laughs> można łatwo pominąć, jak się e, nie szuka za dobrze. Więc e, czasem warto się dokładniej rozejrzeć, jeżeli chcemy mieć e, wszystkie przedmioty na sto procent zaliczone. I teraz e, przygotujmy sobie broń i pokażę wam ciekawą taktyki na e, dwóch przeciwników, którzy tutaj zaraz wyjdą. Proszę bardzo. Te dwa wilki nie miały najmniejszych szans do nas podbiec. I zanim pójdziemy sobie tam dalej, to jeszcze zbierzemy sobie trzeci i ostatni sekret, który jest w tym poziomie. Znajduje się właśnie na tej półce za tymi roślinami. I on jest dość sprytnie ukryty. Właśnie tutaj mamy malowidła Inków. Chociaż to troszeczkę czasami przypomina kulturę aztecką i Majów, bo te kultury mają właśnie coś do siebie podobnego, ale to jest właśnie bardziej kultura Inków w Peru. Właśnie taki lud żył w starożytności, jakby ktoś nie wiedział. Tak samo Majowie. Ogólnie bardzo fajne są zabytki Majów, chociażby w Tenochtitlan, dawnej stolicy Azteków, czy zabytki Majów w Chichen Itza w Meksyku. To jest na, naprawdę bardzo ciekawa kultura, którą wa- warto poznać historię, jak to wyglądało. Tak, zbierzemy sobie jeszcze jedną apteczkę. I teraz pójdziemy sobie tam na górę, bo musimy otworzyć wrota. Tutaj mamy dźwignię, którą sobie aktywujemy. Tak, wejdźmy sobie tutaj. No, graficznie Tomb Raider jeden troszeczkę się zestarzał, więc tak, skoczmy sobie tutaj. I teraz do góry, proszę bardzo. Tak to wygląda dobre, profesjonalne granie. I teraz trzeba będzie to dobrze zrobić. Okej, proszę bardzo. Łatwo można pułapki ominąć. Teraz tutaj uwaga, bo mamy wilczura, który się ukrył, ale przed Larą się nie ukryje nic. Opla. Okej, przejście mamy. Okej, tutaj nic nie ma. W tym przejściu, jakby ktoś pytał.
Hmm, a tutaj mamy zejście. A, nie, nie, <laughs> przepraszam, to na odwrót. Tutaj jest, a tam nie ma nic. Okej, no to chodźmy na drugą stronę teraz, bo musimy się dostać tam. Okej, proszę bardzo, bez przymierzania można i tak zrobić. Tutaj mamy apteczkę, ale to jest podpucha, ponieważ tutaj, słyszycie tą muzykę? Właśnie, jest wilk! Tutaj będziemy też stosować różne taktyki, ale to jest początek poziomu, więc na razie tego nie będę używał. Tak, duża apteczka, kolejna. Ok, odpalamy dźwignię. Tym samym wrota się nam otworzyły. No i teraz zrobimy sobie coś takiego. Proszę bardzo. Wchodzimy do środka, zapisujemy, tak jak powiedziałem, jeden zapis na poziom i to będę robił zawsze pod koniec gry. Zawsze na koniec poziomu będzie zapis. Moi drodzy. No i tym samym kończymy. Mamy sto procent, czternaście przeciwników, to jest maksimum, siedem przedmiotów, to jest też maks, trzy sekrety zebrane i zajęło nam to dziesięć minut i dwadzieścia jeden sekund, więc to byłoby na tyle. Napiszcie, jak Wam się podoba moje przejście. Mm, oczywiście zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania moich kanałów i mm, zapraszam na kolejne materiały z Tomb Raidera jeden i nie tylko, także z różnych gier, które będę Wam prezentował. Na razie to byłoby na tyle. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnym poziomie. Cześć!